Witam Was serdecznie. Dzisiaj pokażę, jak ja robię placki ziemniaczane. No kto ich nie lubi? Mało kto. Ja placki ziemniaczane przeważnie trę na tej takiej <clears throat> najdrobniejszej tarce, ale dzisiaj zrobię na tej grubszej tarce. Zobaczymy, co wyjdzie. Mam przygotowanych kilka ziemniaczków. One się zetrą bardzo szybko. Kluski, placki e, i tego typu dania jarskie chyba wszyscy lubią. Z różnymi dodatkami. E, można do placków ziemniaczanych zrobić gulasz, albo sos z pieczarek, albo z grzybów. E, można je podać z cukrem. Dzieci bardzo lubią, ja zresztą też. Można z keczupem, z majonezem jeszcze nie jadłam, ale też można spróbować. Tylko z takim swoim majonezem. I już starłam kilka tych ziemniaczków. I chyba wystarczy. Do tego wkroję cebulkę w kosteczkę. Yy, widziałam też, że niektórzy do właśnie placków dodają biały ser. Jeszcze nie robiłam, ale wszystko przede mną. Tak. E, dodam, tak myślę, że ze trzy łyżki, ze trzy łyżki y, mąki pszennej, pół łyżki soli. Ja używam himalajską. Trochę pieprzu. No i jajko. Jajko oczywiście od swojej szczęśliwej kurki. I to wszystko wymieszamy.
Takie placki też <clears throat> w sezonie robiłam z cukinii. Z cukinii, z dyni. E, można się pobawić z różnymi warzywkami, z dodatkiem marchewki, z dodatkiem zieleniny. Wszystko dla zdrowia. To, co mam w swoim ogródku, ze wszystkiego zrobiłam placki. Nawet robiłam kiedyś kwiaty dyni w cieście. Też smakują. I już mamy masę przygotowaną. Ziemniaczki puściły troszkę soku, więc jest to bardziej związane. Jajko ładnie związało, ale gdyby tak, gdyby na przykład nie mieć jajka, zawsze można zastąpić to czymś innym, więc można sypnąć ze dwie łyżki grysiku. I on też puści kleik i się ładnie zwiąże. Taką mamy masę przygotowaną i teraz będziemy je smażyć. Olej już mamy rozgrzany i teraz będę kładła nasze placuszki, nie za bardzo grube, ale i też nie za bardzo cienkie, żeby nam się nie rozpadły. Myślę, że cztery sztuki na tą patelnię są akurat takie niewielkie. No i się już smażą. Zaraz zobaczymy, co z tego wyszło. Smażę na oleju kujawskim, na rzepakowym albo na oleju kokosowym rafinowanym, bo nierafinowany ma swój zapach kokosa, no tak nie współgrałoby ze smakiem potrawy, ale dzisiaj smażę na, na oleju rzepakowym. No, musi być to olej właściwy do, do potraw gotowanych, do potraw smażonych, żeby nie był z pierwszego tłoczenia, bo wtedy będzie raczej dla nas szkodliwy, bo temperatura będzie powodowała wydzielanie się toksyny z tego oleju. W zasadzie to powinniśmy jeść to, co jest w zasięgu naszej ręki, czyli nie jakieś wymyślne przyprawy czy wymyślne yy, Warzywa, owoce, bo tak to wszystko jest w świecie skonstruowane, że nasze warzywka, nasze owoce są właśnie dla nas przeznaczone. I już się delikatnie smażą. Za chwileczkę je odwrócę i będziemy dzisiaj je podawać ze śmietaną. Z kwaśną śmietaną, jeszcze jakąś suróweczkę albo coś ze słoika, jakieś skarby, które mam w swojej spiżarni i na pewno obiad będzie smakował. Jeszcze momencik. Już są delikatnie rumiane, ale jeszcze są za słabo rumiane, żeby je odwrócić. No i jak widzę, trzymają się. Lubię eksperymentować w kuchni. Zawsze coś dodać, coś ująć, podać inaczej, podać z innymi dodatkami niż tradycyjnie, ale w sumie kuchnia staropolska, kuchnia taka z mojego domu jest najsmaczniejsza i wszystkim smakuje. Jeszcze odwrócimy tutaj, bo jest troszeczkę za mały ogień, więc odwrócę. Niech się usmaży ze wszystkich stron. Trochę się niecierpliwię, bo już chciałabym skosztować. No i są delikatnie rumiane. I za chwileczkę już będą gotowe do zjedzenia. Tak. Pięknie pachnie, pięknie wygląda. To i będzie dobrze smakowało.
Warto też ziemniaki wybrać, dobre ziemniaki, żeby nie były zbyt wodniste. Warto zainwestować troszeczkę więcej w ziemniaczki, aby, aby czy placki, czy potrawa smakowała. No do niedawna jeszcze miałam swoje ziemniaki, które kupiłam u zaprzyjaźnionego rolnika. No były rewelacyjne, to były ziemniaczki czerwone, uwielbiam je, ale już mi się skończyły i już musiałam dzisiaj kupić po raz pierwszy, żeby ugotować obiad. No i już pięknie pachną. I jeszcze momencik i już będziemy wyjmować na półmiseczek. Musi być dość mocny ogień, aby one się do, tak przysmażyły na, na taki ładny, rumiany kolor i żeby były chrupiące. Jak jest za mały ogień, to one się raczej ugotują. Tak jak też można czasem spotkać w żywieniu zbiorowym, gdzieś w różnych barach. No one w zasadzie nie są chrupiące, tylko są raczej takie ugotowane, ale też smakują dobrze. Zawsze smakuje jedzenie wtedy, kiedy się, kiedy człowiek jest obsłużony. No i teraz już sprawdzę. Jeszcze chwilkę. Tutaj jeszcze też chwilkę. Są troszeczkę blade. Może ogień jest troszkę za słaby. Im szybciej się chce, żeby się coś zrobiło, tym ten czas się dłuży. Wydaje mi się, że ja już tutaj stoję pół godziny. A tak nie jest. No i przewrócę je jeszcze raz na poprzednią stronę i za chwileczkę już będę mogła je wyjąć i wstawić nowe.
Można je odsączyć też na ręczniku, na ręczniku papierowym, aby nie były tak tłuste, i później je przełożyć na półmiseczek. Można udekorować, wtedy jeszcze lepiej smakują. Cieszą oko. To jest taka prawdziwa uczta i dla ciała, i dla duszy. No i już są ładnie przyrumienione i można już je w zasadzie wyjąć na papierowy ręcznik, odsączyć i są już gotowe do zjedzenia. Albo z gulaszem, albo z cukrem, albo z keczupem. Tak, te się odsączają, a wstawimy nową porcję. Znowu będą cztery, a w zasadzie trzy większe. To jeszcze mi zostało chyba na dwa albo na jeden, na jeden większy. A może na dwa. Te są piękne, odsączają się i za chwileczkę je ściągnę na półmisek i będziemy się nimi tutaj zajadać.